Zagraniczne media lubią podawać historię o japońskim podglądaczu, który utknął w tradycyjnej japońskiej szkolnej toalecie i umarł. Tak. Jednak dziś pokażę Wam, że ta historia wygląda o wiele inaczej niż pokazują ją media. No to zaczynamy! Fukushima 女性教員宅便所内開始事件 tak jest. To powiem Wam tutaj, że to, uwaga, to nie była szkolna toaleta, a mężczyzna, który umarł tam, wcale nie musiał być zboczeńcem. A teraz trochę przenieśmy się w czasie, bo przenosimy się do wtorku roku 1989. Jest 28 luty, czyli zima, zimno, a idź ty pani. Jesteśmy gdzie? W prefekturze Fukushima. Dziś znanej oczywiście z tej katastrofy elektrowni, etc., etc. I tak naprawdę trochę nie wychodzimy z tego, ponieważ nasz bohater pracuje właśnie dla takich elektrowni. Około godziny 14:30 młoda nauczycielka w internetach podawano jako A-san, czyli pani A, no, wraca z budynku szkoły, słuchajcie, w którym pracowała w lokalnej podstawówce, do specjalnych domów dla nauczycieli, które są niedaleko właśnie tej szkoły. I każdy z nauczycieli miał przydzielony swój dom. No właśnie Asan po powrocie do tego budynku mieszkalnego, który otrzymała, no musiała po prostu iść do toalety, ale kiedy weszła do niej, zobaczyła coś dziwnego, że w odpływie jest but. Poszła, żeby sprawdzić studzienkę, którą miała z tyłu i zauważyła, że klapa jest otwarta, co było już dziwne. Kiedy zajrzała właśnie do środka, zobaczyła, uwaga, stopę. Oczywiście przestraszona zawiadomiła policję. I tu cała historia, moi drodzy, się zaczyna. Po przybyciu funkcjonariuszy okazało się, że ciało jest tak wciśnięte, że nie idzie go wyciągnąć. No, normalnie. Więc oczywiście wjeżdża tutaj sprzęt ciężki, który musiał rozpierdzielić całą studzienkę, aby wyjąć ciało. No i to się dzieje. I już tutaj zaczyna się dziwnie, bo po wyjęciu ciała okazuje się, że to był bardzo młody mężczyzna, ale okej, młody mężczyzna, tylko dlaczego on jest półnagi?
I dlaczego trzyma zawiniętą swoją kurtkę tuż przy piersi? To była pierwsza rzecz, która zdziwiła wszystkich, bo tak, ten młody mężczyzna, który wlazł tam po coś do tej studzienki kanalizacyjnej, był bez koszulki, bez kurtki, a swoją kurtkę właśnie tak mocno trzymał przy sobie. To była pierwsza rzecz, która zastanowiła funkcjonariuszy. Tym mężczyzną okazał się Keisan, tak jak jest nazywany w internecie, ale tak naprawdę Kanno Naoyuki. Bardzo młody mężczyzna, bardzo lubiany w okolicy, bardzo aktywny społecznie i o dziwo bardzo popularny wśród kobiet. Pracował dla U Velvet Service, który był to serwis konserwacyjny i inspekcyjny, jeśli chodzi właśnie o elektrownię. Był bardzo rodzinny, mieszkał ze swoimi rodzicami razem i z babcią. A na dodatek był strażakiem, więc tak pomagał lokalnej straży, był bardzo aktywny społecznie, jak już mówiłam, występował jako, można powiedzieć, wodzirej i zapowiadator na weselach, ale dodatkowo też bardzo interesował się lokalną polityką. To właśnie 24 lutego Keisan znika, po prostu znika, co oczywiście zauważa jego rodzina i natychmiast powiadamia lokalną policję o zaginięciu chłopaka. Ale kiedy wydobyto ciało i zaczęto oględziny, nie znaleziono na jego ciele ran, czy też oznak walki, czy też bronienia się. A później podczas oczywiście sekcji zwłok i ogólnych oględzin stwierdzono, że nie było to zabójstwo, że nie było to pobicie i że nie było to przede wszystkim celowe, że chłopak nie miał, jak już powiedziałam, żadnych poważnych uszkodzeń ciała, jedynie lekkie otarcia na łokciach. A jako przyczynę zgonu chłopaka stwierdzono wymrożenie, tak, hipotermię. Pamiętajmy, że to jest właśnie luty w rejonie Fukushima. Proszę Państwa, to jest Tohoku, hałdy, wiecie, śniegu, to nie są, wiecie, leciutkie zimy jak w Tokio. Nie. To są bardzo ostre, ciężkie i bardzo minusowe temperatury, jeśli chodzi o zimę. No i to oczywiście hipotermia, ale też zatrzymanie krążenia ze względu na ciasnotę. No i się zaczyna, no media zaczynają się rozpisywać, że najpierw to jeszcze było wszystko, słuchajcie, w ryzach trzymane, że były, ej, czy ktoś go zamordował, czy coś się stało, czy ktoś kazał mu tam wejść. No ale szybko, wiecie, jak to media działają, szybko to przeszło, nie, to jest zboczeniec, on tam poszedł podglądać tą panią. Tak jest.
I tak zaczęło się niestety rodzić w mediach te przeświadczenie, które zapewne wy znacie z tych różnych TikToków, shortów, YouTube'ów, etc. Ale teraz wróćmy do tego, co się działo po tym wszystkim. Mimo że śledztwo zostało zamknięte, a jako przyczynę zgonu podano hipotermię i właśnie problemy z krążeniem, to mieszkańcy wioski czuli, że coś tutaj nie jest tak, ponieważ sam chłopak był bardzo pozytywny, bardzo otwarty i jak wiadomo wszem i obec był bardzo popularny wśród kobiet, nawet bardzo. Nie miał problemu z randkami i też nie wykazywał tych, można powiedzieć, tendencji do bycia podglądaczem. Dlatego wszystkim zaczęło takie czekaj, czekaj, czekaj. Ale to nie tylko to, bo właśnie 19 odbyły się lokalne wybory na wójta. Jak już mówiłam na początku, Kei-san był bardzo, bardzo zaangażowany w lokalną politykę i bardzo wspierał obecnego właśnie wójta, który znowu kandydował na to samo stanowisko. Bardzo mu pomagał. Jednakże kampania jak to kampania. Bardzo się ją finansowało, ale finansowało się nie w sposób pozytywny, ponieważ wójt prawdopodobnie wykupował głosy. Płacił każdemu za głos nimaen. To napiszę ile w złotówkach. Więc widząc te poczynania, które są nie fair, które są okropne, no Kei-san wkurzył się i przestał wspomagać, wspierać wójta. No i tutaj zaczęto to łączyć, bo była bardzo mocna i napięta atmosfera, jeśli chodzi o ten świat tej lokalnej polityki. Ponieważ to wszystko się łączyło dla nich z polityką. I wszystko dla mieszkańców wsi śmierdziało i wszystko było nie tak. Zaczęto zbierać podpisy pod petycją. Pod petycją na wznowienie śledztwa śmierci Kejsana, która została po prostu, można powiedzieć, zamieciona pod dywan, bo jest po prostu dziwna. Chłopa znaleziono martwego w studzience kanalizacyjnej, w domu jakiejś nauczycielki, której praktycznie nie znał. Więc podpisano właśnie aż 4000 podpisów ponad zebrano, dokładnie 4300, na czele z jego właśnie tatą, który nie wierzył w to, że był złoczyńcą podglądającym i dodatkowo nie wierzył, że sam tam wlazł. Więc zebrano tą petycję i złożono ją z prośbą o ponowienie śledztwa. Niestety w kwietniu ta petycja przez policję została odrzucona. Policja stwierdziła, że nie ma żadnych dowodów i nie ma żadnych poszlak i oni tego tykać nie będą. Ale sprawa była dziwna, bo sama kwestia przykładowo butów, gdzie jeden z butów był Jakby na jego głowie dosłownie. Jakby ktoś stał nad toaletą i go po prostu wrzucił. Więc to było dziwne. A drugi był niedaleko jego samochodu. Więc to się wszystko nie łączyło ludziom. Oczywiście nie muszę mówić, że ojciec był zrozpaczony i szukał sprawiedliwości na własną rękę. Nie wierzył w tą teorię swojego syna jako zboczeńca, ani nie wierzył w teorię tego, że po prostu sam tam z własnej woli wlazł. Więc szukając też pomocy, chodził oczywiście do różnych programów telewizyjnych, tłumacząc tam plotki, prostując wszystkie domysły, tłumacząc, jak wyglądało ich życie, pokazując to miejsce, pokazując te włazy od tej kanalizacji, pokazując, że nie, ten dorosły chłop sam z siebie nie prześlizgnie się. Ale w tym samym czasie pojawiają się też plotki właśnie o tej pani, o tej Asan. Asan, która właśnie znalazła ciało tego Keisana, no podobno dostawała do swojego domu jakieś dziwne, głuche telefony. Ale to się ciągnęło jakiś czas i przestało. I tu się zaczyna naprawdę bardzo interesująco, bo sprawa była dziwna, niewyjaśniona, dużo znaków zapytania i no oczywiście wzięto Jackowskiego. Tylko jaki kraj, taki Jackowski. Tutaj mamy Kimurę. Pani Kimura, a dokładnie Kimura Fujiko, Jasnowidz, który jednak zyskał bardzo dużą renomę ze względu na jedną akcję. To zanim do czego tutaj, co pani powiedziała, tutaj pani Kimura, jeśli chodzi o Keisana, to najpierw co odwaliła. Czym się? W jednym z talk show japońskim, tak zwanym Kinsyma, pojawiła się, no świetna gwiazda, ale aktorka filmów dla dorosłych. No wtedy bardzo popularna aktorka filmów dla dorosłych, pani Iijima Ai. Pani Iijima Ai dowiedziała się właśnie w tym odcinku, gdzie była też właśnie pani Kimura. Od pani Kimury Jasnowicki dowiedziała się, że umrze w ciągu niecałych 2 lat.
厳しいこと言うと思う。いいですか、そう。私が。何言ってもいいですか？
私に厳しいことを？
そう。多分。
私はそれを耐えられますか？
多分、ダメだと思う。うん。
まずいいですか？お話ししてよろしいですか？
ちょっと怖い。
今この芸能界を引退せずに乗り切って3年、2年3年後になった方が、あなたがまた違う考えで出てくると思います。それを乗り越えて2、3年経てば良い方へ必ず行くと思います。ですから私は今乗り越えた方がいいと思います。
No i takie hi, hi, ha, ha, a co się okazało, że zaledwie półtora roku po tym odcinku faktycznie umarła. No i wszyscy takie, okej, bitch, dobra, okej. Więc do programu, gdzie był ojciec właśnie Keisana, zaprosili właśnie Kimurę Fujiko. No i Kimura Fujiko stwierdziła tam, że ona widzi zabójstwo, ona widzi, że ktoś go morduje i że jest to wykonane poza miejscem, gdzie znaleziono jego ciało.
あ、どうぞ。
この男性、息子さんが殺されたんじゃないかと思うんですよ。詰め込んでぎゅうぎゅう詰めにしている姿が見えるから、これは違う場所で亡くなったんじゃないかと思うんです。
No i po prostu ten biedny w cierpieniu ojciec szukał po prostu dalej odpowiedzi. I tam ten wizjoner w jakiejś swojej wizji, w transie powiedział mu takie słowa: Ojaji, ore wa korosareta nda, ore wa korosareta. Tato, zabili mnie, zabili mnie. A sam ojciec, słuchajcie, opowiadał w tym programie również o śnie, który pojawia mu się dokładnie codziennie w nocy o drugiej, o tej samej godzinie, gdzie przychodzi jego zmarły syn i mówi takie słowa. Ojaji, ore wa nani mo yatte nee da. Warui koto nante yatte nee, oyaji wakaru daro. Czyli tato, ja niczego nie zrobiłem, ja nie zrobiłem niczego złego. Wierzysz mi, prawda? Czyli wiesz o tym, prawda? Wierzysz mi o tym. Nie wierzysz, to jest niepoprawnie. Wiesz, wakaru, wakaru.
Wiesz o tym, prawda? Tutaj mamy takie kwestie paranormalne, ale teraz przejdźmy do faktów, bo fakty jednak też pokazują, że ta sprawa jest po prostu dziwna. Bo podobno właśnie sam Kei-san dzień przed swoim zniknięciem powiedział takie słowa dość smutnym głosem, że on musi gdzieś pojechać, z kimś się spotkać. No i to zrobił. I zniknął. Ale też zaparkowanie i ogólnie miejsce znalezienia jego samochodu było również dziwne, bo znaleziono ten samochód zaparkowany, tak można powiedzieć, gdzie? 10 minut od domu, dodatkowo zaparkowany, wiecie, krzywo, na skos, z otwartymi drzwiami i z kluczykami w stacyjce, a but obok. Jest jeszcze jedna plotka, która krąży, że to było związane z problemami z jego pracą właśnie tam dla elektrowni, bo w tamtym czasie pracownicy elektrowni, bo ja nie wiem, czy wiecie, <laughs> chyba wiecie, jak jest się pracownikiem elektrowni, pracuje przy tym, no to jest, no, oprócz tego, że to jest niebezpieczne, jest to odpowiedzialność wielka. I jak coś się zepsuje, no to ta cała odpowiedzialność spada na ciebie. I ta presja jest tak wielka, że w tamtym czasie pojawiały się pomyłki, a z tymi pomyłkami pojawiały się pracowników ze względu na to, na ten strach przed tym odpowiedzialnością za tą pomyłkę. No i dużo ludzi jakby podpina, że mógł być to właśnie ten stres, bo on sprawdzał te maszyny, on pracował właśnie w tej firmie, która robi inspekcję czy też konserwację tych maszyn, no więc no jednak to jest poważna i odpowiedzialna praca. I mimo upływu lat nic nie wyszło nowego na jaw. W roku niestety 2004 upłynęła ważność tej sprawy i ona już nie może zostać odnowiona i jeśli byłby tam sprawca, sprawca nie może być postawiony przed sądem. No, jest to jedna z najbardziej tajemniczych śmierci, jeśli chodzi o Japonię. Bo czy właśnie Kano-san, nie Kei-san, tylko powiedzmy jego nazwiskiem Kano-san był naprawdę tym creepem, który właśnie miał jakąś obsesję na punkcie właśnie pani A i poszedł tam ją podglądać, czy była to zemsta wójta za brak wsparcia i odwrócenie się plecami, czy były to jakieś prywatne porachunki właśnie Kano-san, czy był to stres spowodowany pracą na tak poważnym stanowisku, jeśli chodzi o odpowiedzialność.
No tego prawdopodobnie nie dowiemy się nigdy, niemniej jednak jest to sprawa, która nie jest tak prosto podawana, jak to podają często właśnie takie TikToczki inne takie śmieszne, że o, pan wszedł, bo był zboczeńcem i haha się umrzał i takie o Jezu, jakie te Japończyki durne. Przede wszystkim pokazuje, że takie głupie historyjki, które latają sobie po internetach, zobaczcie, jaką głębię mają i jaką przede wszystkim historię mają i że za nią stoją realni ludzie, nie tylko sam zmarły, ale też cierpiący ojciec przykładowo, który chwytał się, jak widzieliście, wszystkiego, żeby po prostu znaleźć odpowiedź, co się stało z jego synem, bo jest to dziwne, co się stało. Tak samo jak wszyscy mieszkańcy wsi kompletnie nie wierzą, że był to akt chęci bycia panem z bokiem i oglądania po prostu pani sikającej. Mam nadzieję, że macie teraz o wiele szerszy obraz tej sytuacji i oczywiście napiszcie mi, co Wy sądzicie o tej całej tej zbrodni, czy też tym incydencie właśnie w tej małej wiosce Fukushima. Jak myślicie, co tam się stało? Napiszcie mi koniecznie w komentarzach i widzimy się już niebawem. Oczywiście zapraszam Was na Wabi Sabi, bo teraz mamy mega promocję na Himawari. Kto jeszcze nie miał na sobie właśnie na włosach Himawari, to go, spróbuj, to jest magia, dużo, dobrze i taflun piękny, błyszczenie, miękkość, wszystko jest, więc zapraszam Was serdecznie i też sprawdzajcie nowości i wspierajcie mnie, tak, bo my jesteśmy, musimy się trzymać pępkami, pamiętajcie o tym i widzimy się już niebawem. Dakala, dziane, matane, bye.